Ja myślę, że możemy zacząć już to grać na poważnie.
Cisza na planie! Kamera poszła. Akcja!
Ten film jest o mnie. Nie, ten film jest o dziewczynie, która była grzeczną uczennicą, miała rodziców bogatych, którzy nie zwracali na nią uwagi. Jej najlepsza przyjaciółka zabrała ją na imprezę, gdzie zapaliły jakieś dopalacze i dziewczyna po prostu umarła, ponieważ jej organizm tego nie wytrzymał.
Wika! Ej!
A komisarz chce ustalić, dlaczego właśnie to zrobiła.
W filmie jestem świadkiem, który pojawia się na imprezie, gdzie jest Wiktoria i Gabi. Wiemy o nim tyle, że jest piratem komputerowym i lubi sobie zapalić.
Wiesz, po co tu jesteś?
Chodzi o tego Windowsa.
Chciałem robić filmy autorskie jak Tarantino czy Gilliam, a tu chciałem zająć się reżyserią.
Drzesz jak pies.
Sam jesteś psem.
Grałam Gabi, najlepszą przyjaciółkę głównej bohaterki.
Ale żeś sobie fajną kurteczkę sprawiła, normalnie nie wierzę, dziewczyno.
Gabi jest osobą rozrywkową, która szczyci się tym, że zawsze się znajdzie na jakiejś fajnej imprezie, zawsze coś wypije, coś zapali.
Imprezka? Sprawdzian. Imprezka? Sprawdzian.
Niekoniecznie jest to dobry sposób na życie. Nie jestem taką osobą. Gabi jest praktycznie moim alter ego.
No wiesz, i ja mam coś lepszego. I w dodatku legalnego.
Grałem, podkładałem rolę jako głos jako narrator oraz byłem barmanem.
Ja więcej nie piję.
Jestem Marcin Adamczak, grałem dealera. No.
Dobra, jeszcze raz, bo to wszystko musi być poważne.
Człowiek, który na przykład ma straszne problemy osobiste i na przykład w domu i w ogóle w środowisku chce uciec od tego wszystkiego i szuka, nie wiem, wyjścia w narkotykach, w alkoholu i myśli, że to pomoże, a to wcale nie pomaga.
Mam przykład na moich swoich znajomych, którzy chodzą do takich miejsc i po prostu w ogóle się nie mogę teraz z nimi dogadać kompletnie. Są kompletnie innymi ludźmi, naprawdę. Moim zdaniem to jest straszne, nie? Jeszcze nie wiadomo, co biorą, co palą, bo nie wiadomo, jaki jest tego skład, bo mieszają te różne jakieś tam składniki.
Na tych warsztatach podobały mi się sugestie dotyczące sprzętu, który można wykorzystać podczas realizacji filmu. Okazało się, że to nie musi być wcale takie drogie, jak może się wydawać.
A wiesz, że twoja koleżanka nie żyje?
Stop, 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 stop.
Bo kumpela.
Na te warsztaty zapisałam się, ponieważ w naszej szkole również są realizowane warsztaty filmowe i chciałam być lepiej przygotowana.
To jest też zupełnie nowe doświadczenie, a że już się mniej boję przed kamerą występować, to jest o wiele lepiej dla mnie. Przyda mi się może w przyszłości.
Wiele ludzi myśli, że aktorstwo, filmowcy to jest, co to jest w ogóle, to nie jest praca, to jest przyjemność. A stwierdziłam, że to jest naprawdę ciężka praca, po prostu po takim całym dniu kręcenia filmu byłam po prostu padnięta. Naprawdę, moim zdaniem to jest strasznie ciężka praca i podziwiam wszystkich tych ludzi, którzy pracują przed kamerą i za kamerą. Naprawdę wielki szacunek jak dla mnie, dla tych ludzi wszystkich.
Cisza na planie!